Siemaneczko, widzowie. W dzisiejszym odcineczku to jest w dzisiejszym odcineczku pokażę wam ogólnie, bo to jest pierwszy odcineczek z gry Car Parking. No, Car Parking. Pokażę wam w dzisiejszym odcineczku moje auto, które sam kupiłem. To auto oczywiście jest za prawdziwe pieniądze. Tutaj to auto takie, nie? Fajne. Patrzcie, tu jest moja, nawet z rejestracją. Tutaj taki, bo to auto ogólnie ja kupiłem, to auto było takie niebieskie, jak tutaj macie. O, takie to auto było. Nawet nie miało, tam miało chyba, ile tam miało ono? A, nie wiem ile, ale chyba 500 koni. A ja z niego zrobiłem 781 koni. I patrzcie, jakie ładne, widzowie. Rejestracja zrobiłem. Zrobiłem tutaj z przodu rejestrację. Kolor, spoiler. Takie, no. Bardzo fajny kolor. Widzowie, patrz. W dzisiejszym odcineczku też te auto i też inne auta będą występować, takie jak Sport Car. Co nie, widzowie, czekajcie. O, takie jak Sport Car. Tutaj mamy na przykład AMG, które ma 600 koni. Tylko tutaj mamy Ferrari, które ma 570. Tutaj mamy, co to jest, to jest Porsche. Tutaj mamy BMW Q7. Tutaj mamy, nie wiem, co to chyba Ford jakiś. Tutaj mamy, co to jest? Ja nie znam wszystkich marek, więc wam nie powiem. 650 koni, 550, 580 koni, 680 koni, 630, 510, 650, 620, 760. Bierzemy. Widzowie, kupiliśmy to auto, robimy teraz na nim tuning. Najpierw weźmy ten. Kurde. Dobra, widzowie, najpierw weźmy. O, nie, nie, nie mogę tego. Czyli będzie miał na pewno mniej koni, niż się spodziewałem. Weźmy sport, opony. Weźmy tutaj hamulce, to nie możemy wziąć. Dobra, weźmy wszystko, co daje konie. Więc nasze auto ma 958 koni mechanicznych. Mogę to kupić? <gasps> Nie, nie mogę, kurde, za 25 zł trzeba odblokować, ale dobra.
Zróbmy nasze auto takie. Zróbmy to auto dla jakiejś może dziewczyny. Czekajcie. O. Albo dobra, nie, bo zróbmy normalnie. Zróbmy białe. No, białe chyba myślę, że będzie ok. Dobra. Dobra. Dobra, spoiler. Wow, ten też jest ładny. Dobra, ten najbardziej pasuje. Teraz przód, o kurde. Dobra, bierzemy ten. I teraz musimy komplet wziąć. O kurde. Wow, bierzemy to, widzowie, patrzcie. Będzie jak w Forzie Horizon. Normalnie. Dobra. Maska. Maskę weźmy taką. No i co, widzowie? No i mamy nasze auto. Nie wiem, weźmy jeszcze tutaj jakiś, nie wiem, co tutaj. Pieruna możemy walnąć. Czy co to jest? Nie, to nie jest piorun, tu jest piorun. Dobra. O. Przewróćmy go i powiększmy. Dobra. No i co? Idziemy sprzedawać. Zobaczymy, za ile uda nam się. Za ile uda nam się oczywiście. Dlaczego mam tu Rosję wybraną? Dobra, weźmy tym debilom, tym oczywiście Ruskom sprzedajmy. Bo gdzie ja mogę sprzedać i gdzie indziej? Weźmy dla Rusków sprzedajmy. Zaraz ich będziemy wkręcać na kasę, bo oni są tacy głupcy. Oni są w ogóle tacy upośledzeni. Czekajcie.
Czekajcie, widzowie, nie wiem, czy będziecie to słyszeć, ale jak nie będziecie słyszeć ten dźwięk, to trudno, a jak będziecie, to fajnie. A co jest? Aha, bo ja mam volume słyszeć. Dobra. No, mam nadzieję, że słyszeliście. Dźwięk nie jest jakiś specyficzny. Znaczy nie jest jakiś fajny. Więc jakiś tam okej. Dobra, jedziemy. Widzowie, powiedzmy, że sprzedamy tą bryczkę za 5, nie wiem ile. Weźmy najpierw 10 milionów 500. Postawmy cenę. A później jak nie kupią, to weźmy za ile. Myślę, o kurde. Kupiłem właśnie Lamborghini na ruskich blachach. Ale mnie widzowie, jak myślicie, że mnie obchodzi skąd to auto jest, nie. Mnie obchodzi, ile to auto ma koni, bo są tacy ludzie, co mogą zrobić, żeby auto miało 7000 koni, a ja nie umiem. Dobra, nazywamy, jak możemy to nazwać? Nie wiem, jak możemy to nazwać, ale weźmy, postawmy. Dobra. 10 milionów 500. O, kupił typ. Zasrany. Dobra, to do widzenia, właśnie zostałeś oskamowany, człowieku, bo to auto kosztuje, jak ja grałem. Jaki serio? Ile to auto ma koni? 1662, jak? Jak oni to robią? Weźmy, sprawdźmy, na jakiej zasadzie to auto jest zrobione. Tuning. Nie wiem, jaki ma tuning. Tutaj wszystko ma. No dobra, sprawdźmy, co to auto potrafi. Widzowie, sprawdźmy, co to auto potrafi. Oczywiście przepraszam was, że odcineczki się nie pojawiały na moim kanale tak długo, ale przygotowywałem się do Sylwestra. Wszystkiego najlepszego z okazji, znaczy z okazji Sylwestra jakby. Ej, już widzę, że auto jest zrobione do driftów. To mi się bardzo podoba, bo weźmy na razie nie drift moda. Pojadę na specjalne Pojadę na specjalne miejsce, gdzie mogę walnąć bączka. Ej, nie, auto się szybko rozpędza. Ło, panie. A jak brzmi? A jak brzmi? Gdzie to się robiło? Tu. Ja nie lubię takich dźwięków, ale okej. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Ja to auto oczywiście zaraz zobaczymy, bo może sprzedam, jak mi się nie będzie podobać. Włączamy oczywiście drift mode. Czemu tak laguje? A dobra, widzowie, poczekajcie. Wyjdę i wejdę z gry, bo masakra. Dobra, widzowie, już dołączam do gry. Nie wiem, co się z tym autem stało, że ono tak laguje. Ale mam nadzieję, że już nie będzie lagować. Teraz sprawdzimy. Ja chyba wiem, dlaczego nawet te auto takie... Chyba wiem dlaczego. Bo są auta, które mają na przykład więcej... Na przykład mają... Ej, dawaj spróbujemy wyścig. Już... Aha. No i przegrałem. Dobra, ale my w tym odcineczku nie ścigamy się, to nie jest ten odcineczek. No ej, co jest? Dobra. My jedziemy oczywiście... Oczywiście jedziemy sobie podriftować, a nie... Dobra. Jedziemy sobie podriftować. Szybko.
Ej, auto do driftów, masakra. Dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Piszcie, co sądzicie o tym aucie. Sprzedawać czy nie? Sprzedawać to auto, czy zostawić? Będziemy robić serię driftów. No nie, nie będziemy robić serii driftów, ale napiszcie, czy zostawić to auto, czy sprzedać. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcineczka i pa, naura.